Cześć, witajcie, z tej strony Szymon Chalupka z kanału Filmujemy. Widzimy się w kolejny poniedziałek znowu o godzinie 18. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem o 10 wskazówkach, jak rozwinąć swoją karierę filmową, karierę filmowca. To są takie wskazówki, które zebrałem gdzieś tam, bazując na swoim doświadczeniu, więc wam je wrzucam i myślę, że każdy coś z tego wyciągnie. Zostawcie koniecznie jakiś komentarz, jak będziecie chcieli coś tam skomentować, w sensie podyskutować. To zachęcam. Zaczynamy. Pierwsza wskazówka to będzie nie robienie filmów poza swoją strefą komfortu. W sensie czasem jest tak, że ktoś nam coś wrzuca do zrobienia, a nam się to nie do końca podoba. I powiem wam szczerze, że to jest pierwszy krok do tego, żeby zacząć wypalać się jako kariera, wypalać się zawodowo, bo im więcej będziecie takiej roboty brać, z której nie do końca będziecie zadowoleni, która będzie poza tą waszą strefą komfortu, tym bardziej będziecie zdenerwowani na to wszystko, że coś wam nie wychodzi, zaczniecie mieć po prostu jakieś takie dziwne jazdy, które można uniknąć właśnie odrzucając maksymalnie wszystkie te roboty do zrobienia, które wam po prostu nie siedzą z różnych, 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 różnych powodów, czy to finansowych, czy to etycznych, czy to jakichkolwiek. Jeżeli wam coś do końca nie siedzi, to tego po prostu nie róbcie, bo to jest bardzo szybka droga do tego, żeby się wypalić zawodowo. Zbudowanie z takiej zdolności kredytowej i w ogóle takiej poduszki finansowej, te dwie rzeczy są zupełnie inne, ale pokrótce. Zdolność kredytowa umożliwi nam wyposażenie się w sprzęt, który będzie nam potrzebny do zwiększenia jakości. W pewnym momencie, gdy zaczynacie dostawać sporą ilość zleceń, warto jest po prostu wskoczyć na jakiś level wyżej i faktycznie, jeżeli opłaca wam się to, jeżeli przeliczacie sobie to wszystko, to warto jest inwestować w sobie w sprzęt za pomocą kredytów, za pomocą leasingów. Druga kwestia, ta bańka finansowa jest bardzo przydatna i pamiętajcie o tym, że czasem zdarzą się takie sytuacje, chociażby ostatnia kwarantanna i tak dalej, to już jest bardzo taki abstrakcyjny przypadek, ale musicie mieć tą świadomość, że ten miesiąc jest super, ale dwa kolejne niekoniecznie muszą być super, bo tu wam coś odpadnie, tutaj czegoś się pozbędziecie, w zależności oczywiście od modelu biznesowego, na którym bazujecie, ale wiem, że większość po prostu to w taki sposób pracuje, że gdzieś szuka sobie zleceń i faktycznie może być tak, że nie będą jakieś super fantastyczne miesiące, a trzeba sobie chleb kupić, a trzeba sobie czasem coś do obiektywu, filtr wymienić albo jakąś kartę, bo nam coś padło. Na to musimy mieć jakąś taką poduszkę finansową ogarniętą, więc każdego zachęcam do tego, żeby tak świadomie do tego podchodził. Trzeci krok to będzie taka oszczędność finansowa, ale taka pod kątem, że czasem nie musimy czegoś brać, w sensie nie musimy sobie kupować od razu na przykład kamery albo jakichś super drogich obiektywów. Pomimo tego, że bardzo byśmy chcieli, to często jest tak, że po jakichś tam głębszych przeliczeniach okazuje się, że lepiej niektóre z rzeczy jest wynajmować, bo po prostu jest to tańsze. Dzięki temu możemy mieć sprzęt taki, jak będziemy sobie chcieli na plan, możemy sobie to bardziej dobierać. No i jest to w większości przypadków bardziej opłacalne. Jak to zrównoważyć? I w momencie, kiedy zaczynacie czerpać profit z tego, że nie musicie wynajmować sprzętu, to to jest ten moment, kiedy powinniście sprzęt sobie wyposażyć. W ten sprzęt się wyposażyć. Przekmincie to. Czwarty krok to będzie spojrzenie na wasz sprzęt i na podróże jako taka inwestycja. Czasem spotykam się z ludźmi, którzy uparcie nie chcą na przykład wyjeżdżać poza swoje województwo albo mają jakieś takie dziwne predyspozycje do tego, żeby jak najmniej jeździć, ale z drugiej strony jak najwięcej sobie zarobić albo właśnie jak najwięcej inwestować w sprzęt. A nie oszukujmy, że tak naprawdę sporą, sporą część pieniędzy będziemy musieli zarabiać na całym kraju, w sensie w całym kraju. Ja z mojego doświadczenia wam na przykład powiem, że nie byłem nigdy nad morzem, czyli dla mnie to jest ze Śląska nad morzem, to muszę na drugi koniec Polski się udać. To na takie roboty raczej nie jeździłem, raczej mi się nie zdarzyło kiedyś tam jechać, kiedykolwiek zawodowo tam ruszać, ale na przykład ze Śląska do centralnej Polski, gdzieś tam w stronę Warszawy, w stronę Łodzi, to dla mnie jest tak naprawdę rzut beretem. I warto jest sobie przestawić w głowie ten tryb na to, że to może być coś fajnego, to może być coś ciekawego, możemy zrobić bardziej prestiżowe firmy, mogą być ładniejsze, bo mogą na przykład znajdować się tam jakieś ładniejsze miejsca niż w obrębie miejsca, w którym wy stacjonujecie. Wiecie, o co chodzi. Piątka to będą social media i kreowanie jakiegoś takiego wizerunku spójnego. Ja krótko na temat powiem tak, że im bardziej będziecie naturalni w tym wszystkim, tym lepiej. Wszelkie jakieś takie sztuczne marketingowe bełkoty zostawmy może jakimś wielkim firmom, jakimś wielkim startupom, gdzie siedzą ludzie, którzy mają po prostu zrobić tak, żeby ta firma się rozbujała marketingowo albo mają spełnić jakieś tabelki w Excelu. Jak jesteście w dwójkę albo nawet sam jak jesteś i robisz sobie filmy, zdecydowanie lepiej ludzie będą utożsamiać się z tobą, z twoją marką, z tym, co robisz, jeżeli faktycznie będą ciebie w tym wszystkim widzieć. To jest najwspanialsze, co możesz tak naprawdę zrobić. A później z czasem być może przyjdą takie dni, że zaczniesz wdrażać już jakieś takie typowe marketingowe zagrywki, ale to dopiero przyjdzie gdzieś z czasem i będzie to też naturalny jakby krok. Niekoniecznie będziesz siedział 2 tygodnie i siebie zmuszał, żeby rozpisywać jakieś marketingowe plany na swoje social media, tylko po prostu wpadnie ci to samo z siebie, jak na przykład sprzedaż lutów albo swoich szkoleń. Szóstka to jest bycie lojalnym, tak najnormalniej na świecie dla swoich klientów. No, jeżeli z kimś się umawiamy na jakieś stawki, to się tych stawek trzymajmy. Weźmy pod uwagę to czasem jakąś rentowność naszego klienta, że czasem możemy na przykład z nim dłużej współpracować, ale na troszeczkę bardziej wygodniejszych dla niego warunkach. Takie fair play po prostu zawodowe. To jest bardzo cenna rzecz, zwłaszcza z tymi klientami, z którymi współpracujecie dłuższy czas. Oczywiście z każdym. Ale weźcie też pod uwagę, że dobre nastawienie lojalne do naszego klienta zaowocuje tym, że on prawdopodobnie do was wróci, a to jest bardzo, bardzo ważne. Bądźcie ostrożni w tym, jak patrzycie na swoje filmy. W sensie pewność siebie jest super i świadomość, co potraficie, a czego nie potraficie, też jest super, ale często jest tak, że spotykamy takich ludzi, może nie często, ale zdarza się spotkać taką osobę, która jest bardzo pewna tego wszystkiego, swojej kreatywności, a później okazuje się, że porywa się z motyką na księżyc albo na słońce. Pamiętam. Ale wiecie, o co chodzi. Starajmy się dobierać nasze umiejętności sprzętowe pod konkretne zlecenia. Ja się nieraz na tym przejechałem, może nie aż tak nieraz, ale zdarzyło mi się kilka sytuacji, gdzie faktycznie można było wyposażyć się w troszeczkę lepszy sprzęt po to, żeby ten efekt finalny był lepszy, żeby klient był bardziej zadowolony. Trudno, wy już możecie nauczyć się na moich błędach. Ignorujcie wszystkie jakieś takie dziwne zaczepy, w sensie jest jakaś część ludzi toksycznych w naszej branży i oni zawsze będą i musicie jakby mieć tą świadomość, że też coraz więcej ludzi ma dostęp do sprzętu, coraz więcej ludzi też ma taką, wydaje im się, że są Bóg wie kim i jakie piękne rzeczy nie robią i będą wam gadać głupoty. Trudno, no musicie się na to nastawić. Jeżeli klient wam gada głupoty, no to możecie gdzieś tam z nim porozmawiać, bo siłą rzeczy robicie komuś jakąś usługę, świadczycie jakąś usługę, zarabiacie za to pieniążki. No a z takimi ludźmi, którzy gdzieś tam gadają coś na wasz temat albo mają jakiś problem do waszej pracy i nie jest to konstruktywna krytyka i nie jest to od razu gdzieś tam w tonie kogoś, kto się wypowiada na wasz temat, wychwytywalne, odpuszczamy. Lepiej jest po prostu, nie wiem, wypić sobie kawkę i zjeść sobie dobre ciacho, niż dyskutować z jakimś debilem. Na dziewiątym miejscu bym postawił taką świadomość waszą, to co chcecie robić. Często jest tak, że na przykład ktoś ma markę tylko do robienia wesel i robi tylko wesela i to jest okej, ale też ma drugą markę do robienia całej reszty. Spróbujcie nad tym się zastanowić, czy u was to ma sens, czy macie taki profil, na przykład coraz więcej jest ludzi, którzy zajmują się stricte, stricte montażem i to też takim montażem bardziej pod rozrywkę YouTube'ową, pod taką internetową produkcję. Im bardziej sobie sprofilujecie swój profil działalności, tym tak naprawdę będzie wam łatwiej w każdym możliwym aspekcie. No i na ostatnim miejscu podnoście umiejętności, podnoście umiejętności, ale we wszystkim. W prowadzeniu działalności, w prowadzeniu marki, w marketingu. Warto jest jakby poświęcać ten czas, nawet małą ilość tego czasu, ale gdzieś tam co jakiś czas, nie mówię, że codziennie, ale co kilka dni faktycznie gdzieś zaciekawić się czymś nowym, w jakimś narzędzie marketingowym. Posłuchać mądrzejszych jakby od siebie, czy to w internecie, poczytać książki. Im więcej będziecie po prostu się dowiadywać, podnosić te swoje skillsy, Tym łatwiej wam wszystko się będzie prowadziło. Warto jest na przykład mieć różne umiejętności, które nawet może nie macie tej świadomości, ale wykorzystacie za jakiś czas. Ja na przykład, nie wiem, kiedyś stawiałem jakieś strony na WordPressie i teraz wszystkie strony sobie stawiam na WordPressie, jeżeli potrzebuję i nie jest to dla mnie jakaś tam super czarna magia i jestem w stanie to ogarnąć. Takie rzeczy później oszczędzą wam czas, oszczędzą wam bardzo być może pieniądze, możliwe, więc warto jest uczyć się różnych ciekawych rzeczy, niekoniecznie już jakichś super dziedzin, w sensie całych dziedzin, ale z każdej dziedziny gdzieś tam po troszeczku brać i się uczyć. No i dobra, słuchajcie, to by było na tyle. Dajcie koniecznie mi znać, co sądzicie o tym odcinku. Być może wy macie jakieś fajne rady, być może macie jakiś komentarz do rady, którą gdzieś tu wrzuciłem. Na wszystkie te komentarze chętnie odpowiem. Czekam. Wpadajcie na Instagrama, wpadajcie na grupę Filmujemy, na fanpage, no i na projekt hashtag, który już jest, hashtag samochody, więc sprawdzajcie, bo jest co sprawdzać. Trzymajcie się. Na razie, cześć.